Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Tobiasz Bocheński, wojewoda łódzki.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie wojewodo, podam panu najnowsze dane z Krajowego Rejestru Długów. Emerytów w społeczeństwie przybywa, to wiemy, ale ubywa w Krajowym Rejestrze Długów i tam jest też zapisane, że maleją długi emerytów. To efekt między innymi, wie pan czego?
No, proszę powiedzieć pani redaktor.
No już panu mówię. Są niższe podatki, no i efekt, że jest trzynasta i czternasta emerytura.
No to bardzo cieszy taka sytuacja i że te świadczenia, które są przez rząd wypłacane emerytom, sprawiają, że ich ogólna sytuacja finansowa się poprawia i taki był tego cel, dlatego że jest to grupa społeczna, która przez lata po osiemdziesiątym dziewiątym roku była e, zapominana, gdzie e, zusowskie emerytury były bardzo niskie i nie pozwalały na zakup wszystkich leków, na, nie mówiąc już o spędzaniu czasu wolnego czy wydawaniu pieniędzy na jakieś pasje. W zasadzie emerytury wystarczały tylko i wyłącznie na przeżycie. I bardzo cieszy, i to powodowało, że emeryci musieli się zadłużać, czy to w bankach, czy to różnymi parapożyczkami, chwilówkami, innego rodzaju rozwiązaniami, które nie powinny ich obciążać. I bardzo cieszy, że zarówno trzynasta, jak i czternasta emerytura to świadczenia, które wypłacane emerytom od kilku lat z decyzji rządu sprawiają, że ich sytuacja finansowa ulega poprawie, ale ja też, żeby to nie było tak słodkie, jestem świadomy, że jeszcze bardzo dużo trzeba w tej sprawie zrobić i zarówno trzynasta, czternasta emerytura, czy też waloryzacja samych emerytur w sytuacji tej inflacji obecnej to jest konieczność, bo inflacja zjada te wszystkie osiągnięcia finansowe, które zostały wypracowane i o emerytach nie możemy zapominać.
No jest jeszcze jeden trend, bo do niedawna emeryci często ulegali namowom wnuków lub dzieci, które nie miały stałych dochodów i aby zawrzeć umowę na kupno telefonu, laptopa, na raty płacić mieli młodzi, a umowę oczywiście mieli podpisywać dziadkowie. No i okazuje się, że znowu ta odpowiedzialność za regulowanie tych rat spada, to znaczy to już jest przeszłość. Bo oczywiście to płacenie kiedyś spadało na dziadków, na tych seniorów, no bo wiadomo, młodzi tylko żądali podpisu, a później nie płacili. No i dziadkowie płacili za te smartfony i laptopy. W tej chwili wygląda na to, że pięćset plus i bon turystyczny Powiększył budżet domowy, no i w tej chwili to zjawisko prawie że zniknęło. Wynika to z firmy windykacyjnej, która takie dane zamieściła.
To są bardzo ciekawe informacje, o których pani redaktor mówi, ale to potwierdza, że ta redystrybucja, czyli przekazanie tych naprawdę dziesiątek miliardów złotych do kieszeni polskich rodzin i kieszeni tych, którzy wcześniej byli pomijani i nie byli, nie korzystali na transformacji ustrojowej tak bardzo jak inne grupy społeczne czy zawodowe, było decyzją trafną, bo pozwoliło naprawdę wzmocnić finansowo i godnościowo te rodziny, sprawiając, że ich relacje zupełnie się zmieniły i możliwości życiowe. I to bardzo cieszy, ale musimy dalej ciężko pracować, żeby nie spalić na panewce tych wszystkich osiągnięć, dlatego że inflacja wywołana wojną w Ukrainie dotyka wszystkich społeczeństw i wszystkich państw, ale no my musimy się troszczyć o nasze grupy społeczne w Polsce i musimy wprowadzić takie rozwiązania, które uchronią te świadczenia i te korzyści, które zostały wypracowane, po to, żeby ta sytuacja ogólna, finansowa się nie pogarszała polskich rodzin, czy polskich emerytów, czy kogokolwiek innego.
To zapytam pana, co w takim razie z tarczą antyinflacyjną, bo ona obowiązuje do końca roku w obecnej formie, natomiast Bruksela nie chce się zgodzić, żeby w takiej formie tarcze w Polsce no, wspierały Polaków.
No to jest sytuacja bardzo bulwersująca, dlatego że niedawno, nie wiem czy wszyscy o tym wiedzą, ale Niemcy przepchnęły przez Komisję Europejską pomoc dla swojej gospodarki w tak gigantycznej wysokości, jak nigdy w historii żadne państwo nie pomagało swoim firmom. Jest to pomoc absolutnie niezgodna z prawem unijnym, jest wbrew traktatom. Przypomnijmy sobie historię, kiedy my chcieliśmy ratować polskie stocznie, a nam mówiono, że nie można ich ratować, bo to jest pomoc niedozwolona. To właśnie Niemcy to w tym momencie robią. I tydzień później, kiedy komisja zgodziła się, to naprawdę irytując wszystkie państwa europejskie, bo i Francję, i Hiszpanię, i Włochy, nie mówiąc już o nas, zgodziły się na tę pomoc dla Niemiec, to tydzień później dostajemy informację, że oczekuje od nas likwidacji tarczy antyinflacyjnej, czyli tych obniżek różnych podatków jak V A T i akcyza na energię, które sprawiają, że ceny nie rosną tak radykalnie w Polsce, jakby mogły. I to jest wyjątkowo bulwersujące, ale tak jak już rozmawialiśmy kiedyś z panią redaktor, tak też Później też pan premier informował, że forma tarczy antyinflacyjnej zostanie zmieniona i na inny sposób pomocy, tak aby nadal w kieszeniach Polaków zostawały te pieniądze, a nie trafiały w inne miejsca. Stąd też tarcza inflacyjna będzie rozłożona na różne elementy i te, które można zostawić, jak na przykład obniżony V A T na produkty spożywcze czy inne dobra, na które, na których nie potrzebujemy zgody komisji, żeby był na takim poziomie, na jakim jest, to zostanie utrzymane. Zaś w przypadku pozostałych elementów została, jest zapowiedź rządu dotycząca zdjęcia tych nadzwyczajnych zysków wynikających z cen energii, które pozyskują różnego rodzaju korporacje i spółki Skarbu Państwa, i ten podatek będzie służył następnie redystrybucji środków finansowych dla tych, którzy ponoszą najwyższe koszty wzrostu cen energii, i rząd opracuje takie rozwiązania, obojętnie od tego, jakie głosy tam będą z Komisji Europejskiej płynęły, bo naszą racją stanu jest uchronienie polskich rodzin przed konsekwencjami tych wszystkich tragicznych wydarzeń, jakie się dzieją na rynkach finansowych obecnie.
Ja dodam jeszcze tylko do poprzedniego tematu, że te niższe podatki i emerytury, ale również to, że seniorzy mogą dorabiać, to też poprawiło sytuację seniorów. To też jest bardzo ważne, że mogą sobie dorabiać. Panie wojewodo, pieniądze z K P O są potrzebne, to już wiemy. Czy my mamy jakiś pomysł, żeby Unia jednak zgodnie z prawem tutaj działała?
No, jest jakby nieujawniona publicznie strategia negocjacyjna Polski w tej sprawie i rozmowy z komisją trwają. Jest to sytuacja <laughs> bardzo trudna, dlatego że jest stricte polityczna. I teraz pozostaje pytanie, w jaki sposób zachowa się Komisja Europejska, dlatego że proszę pamiętać, że używanie argumentów w stylu coś jest nielegalne albo niezgodne z praworządnością jest wyjątkowo cenne i umowne i każdy może się czuć pokrzywdzony albo każdy może mieć jakąś swoją własną interpretację jakichś przepisów prawnych i krzyczeć, że coś jest bezprawiem. Ta sytuacja i polski rząd nie zmieni swojego stanowiska dotyczącego reformy sprawiedliwości. Reforma systemu sprawiedliwości jest potrzebna i każdy, kto był w sądzie, i każdy, kto czekał na wokandę, i każdy, kto czekał na rozprawę, wie, że jest to potrzebna reforma, bo polski system sprawiedliwości jest niewydolny. Jednocześnie informowanie polskiego rządu i polskiej większości parlamentarnej, że nie ma do tego prawa, jest niemożliwe. Ale tutaj, jeżeli chodzi o bezpośrednie negocjacje nad K P O czy innymi kwestiami związanymi z finansami w relacji Komisja Europejska-Polska, no to to już, to już jest kwestia merytorycznych negocjacji, które są prowadzone przez rząd Ale swojej strategii nie zdradzamy, żeby nie zapeszyć i nie zdradzić naszej strategii.
Dobrze, a teraz jak wygląda sytuacja z węglem, bo wiem, że tego węgla nie brakuje, przynajmniej w województwie łódzkim, no być może, że gdzieś tam, też nie wiem z jakiego powodu, czy to jest kwestia logistyki, ale w województwie łódzkim nie brakuje węgla. Jak z cenami natomiast?
Ceny na razie jeszcze w skupach prywatnych są wysokie. Niemniej widzimy już pierwszy przykład z zeszłego tygodnia, kiedy pierwsza, jedna z pierwszych w ogóle transz węgla przyjechała do samorządów w Polsce i był to samorząd miasta Skierniewice. Tam szybko wyliczono, że tona węgla będzie kosztowała tysiąc osiemset złotych, bo taki jest koszt transportu i operacji, koszt sprowadzenia tego węgla do Skierniewic, że pozwala na cenę tysiąc osiemset złotych za tonę, co <laughs> jest dwukrotnie niższą ceną niż w niektórych innych skupach prywatnych. Obecnie samorządy zamawiają węgiel od zeszłego tygodnia w spółkach Skarbu Państwa i podpisują z nimi umowy. I jesteśmy na przededniu przyjazdu do bardzo wielu punktów samorządowych tego węgla. Faktycznie w ogól, ogólnie węgla nie brakuje w tym momencie w województwie, ale będzie go jeszcze więcej i będzie po jeszcze lepszych cenach, co spowoduje, że również ci prywatni właściciele skupów będą musieli sprzedawać go po cenach bardziej zbliżonych do tych, jakie są w punktach samorządowych, a te ceny będą nie wyższe niż dwa tysiące złotych za tonę.
No bo słyszę takie, takie, mm, takie rozmowy, że tego węgla nie brakuje, ale że cena jest zaporowa.
Cena jest bardzo wysoka, ja się zgadzam, w tych prywatnych skupach w tym momencie, ale ona, e, zobacz panie redaktor, że ona spadnie, a na pewno w punktach samorządowych będzie o wiele niższa, bo maksymalnie dwa tysiące złotych za tonę, bo to jest gwarantowane ustawą, e, i e, widzimy obrazki e, transportów węgla kolejowych e, statkami do Polski e, i to wszystko odbywa się w tym momencie, nawet gdy rozmawiamy, te transporty jadą. Zapotrzebowanie również, jakie gminy składają na węgiel. Pierwsze ich szacunki były o wiele wyższe niż późniejsze zamówienia, także sytuacja tu pod tym kątem naprawdę ma się każdego dnia na lepsze.
Porozmawiajmy trochę o wojsku. Okazuje się, że jest bardzo dużo chętnych, ochotników do wojska. W tym roku już nie można się zapisać, co prawda rok się kończy, ale już trwa rekrutacja na rok przyszły.
Zgadza się, rekrutacja do polskiego wojska, w zasadzie ostatni nabór odbył się już i żołnierze składali ślubowanie i rozpoczęli swoje szkolenia, ale można składać wnioski już dzisiaj i po to, żeby rozpocząć tę służbę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, niech wejdzie na stronę Wojsko Polskie. Tam w internecie, tam są wszystkie potrzebne informacje, centra rekrutacyjne, kontakty, infolinie, Tam są wszystkie wymo- opisane wymogi, jak i korzyści z bycia żołnierzem. Ja bardzo do tego zachęcam, dlatego że służba we współczesnym Wojsku Polskim jest naprawdę nie tylko satysfakcjonująca zawodowo i finansowo, ale również jest przygodą i również jest zadaniem patriotycznym. Te wszystkie elementy się ze sobą łączą. Wojsko Polskie jest najszybciej modernizującymi się siłami zbrojnymi w Europie. Będzie posiadało najnowocześniejsze wyposażenie, najnowocześniejszy sprzęt wojskowy, jaki jest na świecie. Minister Błaszczak dokonuje obecnie zakupów głównie sprzętu amerykańskiego i koreańskiego, ale również i polskiego, który jest epokowo lepszy od tego, na przykład, który widzimy na froncie ukraińsko-rosyjskim. To są naprawdę bardzo, bardzo ciekawy zawód. Jeżeli ktoś spełnia kryteria, to zachęcam do tego, aby już albo skorzystał z, z licznych form współpracy z wojskiem teraz, jak na przykład są różnego rodzaju akcje, trenuj z wojskiem, można pojechać do jednostki, zobaczyć, jak ta w jednostce, jak ta jednostka wygląda, na czym polega codzienny trening, na czym polegają elementy survivalu. Można pojechać na pikniki wojskowe, które są organizowane po to, żeby porozmawiać z żołnierzami. W różnych częściach województwa to się odbywa. Mamy w województwie łódzkim trzy podstawowe bazy wojskowe najistotniejsze. Baza w Łasku, baza w Sieradzu i baza w Tomaszowie Mazowieckim. To są trzy różne rodzaje sił, dlatego że w Łasku mamy no, jedno z najważniejszych skrzydeł lotnictwa w, w ogóle w Europie Środkowej, które odpowiada za bardzo ważne elementy obrony polskiego nieba. Jeżeli są dni otwarte, zachęcam, żeby się tam wybrać. W Tomaszowie Mazowieckim mamy bordowe berety, mamy kawalerię powietrzną, e, czyli mamy zarówno śmigłowce, jak i mamy cięż-, sprzęt ciężki, e, naprawdę elitarna jednostka. No i mamy w końcu w Sieradzu łączność i wojska e, bardzo istotne, odpowiadające za różne systemy e, komunikowania się żołnierzy między sobą, więc bardzo zachęcam wszystkich mieszkańców województwa do aplikowania na przyszły rok i do służby w Wojsku Polskim.
Panie wojewodo, mam przed sobą apel Prezydium Okręgowej Rady Lekarskiej w Łodzi. Nie wiem, czy pan też taki apel otrzymał? No to ja panu powiem, o, o co chodzi.
Nie, ja nie otrzymałem tego apelu.
Chodzi o zmianę, to jest taka skierowanie do prac sejmowych dziesiątego listopada. Jest taki projekt zmiany ustawy o zmianie w zawodach lekarza i lekarza dentysty. No i tam ma być w tym projekcie propozycja obciążenia środków finansowych N F Z zadaniami niezbędnymi świadczeniami zdrowotnymi, a finansowanymi dotychczas z budżetu państwa.
I no, propozycja rezygnacji z opłacania składki na ubezpieczenie zdrowotne z budżetu państwa za niektóre grupy społeczne znacznie uszczupli zasoby finansowe N F Z przy równoczesnej konieczności udzielania tym grupom świadczeń zdrowotnych ze składek innych osób ubezpieczonych. Te propozycje nie podobają się. Jak Państwo do tego podejdziecie?
Znaczy, jest to bardzo dziwny apel i trochę, trochę nie mający sensu, mówiąc szczerze, powiem bez ogródek, dlatego że y, nakłady na ochronę zdrowia w Polsce przez ostatnie pięć lat wzrosły historycznie. Żaden rząd nie przeznaczył takich środków na te kwestie, nie mówiąc już o walce z kowidem i tylu miliardów złotych na ochronę zdrowia, na podwyżki zarówno wynagrodzeń, zakupy sprzętu, jak i remonty szpitali, jak rząd premiera Morawieckiego. To, o czym mówi Okręgowa Izba Lekarska, dotyczy kwestii technicznego sposobu rozliczenia, które naprawdę naszych słuchaczy nie powinny interesować, dlatego że dotyczą tego, czy za pewne rzeczy płaci się bezpośrednio z budżetu państwa, czy płaci się z N F Z. Zresztą większość osób nie musi tych kwestii roz-, rozdzielać ze sobą, bo interesuje ich tylko dobrze wypełnione świadczenie. Ja uważam, że zmiany proponowane przez Ministerstwo Zdrowia są bardzo dobre, dlatego że jeden podmiot e, finansuje, odpowiada e, i o-, kształtuje cały system ochrony zdrowia. Pisanie, że ratownictwo medyczne nie jest częścią systemu opieki zdrowotnej i powinno być finansowane nadal z budżetu państwa, jest argumentem wyjątkowo wątpliwym przedstawianym. I w ogóle to stanowisko jest, jakby wynika z, chyba z pewnego troszkę niezrozumienia finansowania obecnie ochrony zdrowia, ponieważ w żaden sposób to nie uszczupla, mało tego, ponieważ każdego roku większy procent naszego produktu krajowego brutto jest przekazywany na ochronę zdrowia, to te środki wręcz odwrotnie cały czas wzrastają. Także nie mogę się zgodzić z tym stanowiskiem, które zostało przedstawione przez, przynajmniej tutaj podpisane przez Prezydium Okręgowej Izby Lekarskiej w Łodzi.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada był Tobiasz Bocheński, wojewoda łódzki. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Forum Radia Rock Parada.